I przed chwilą widzieliście pierwszą propozycję, na którą już możecie głosować. Bierzecie słuchawki, telefon dwadzieścia trzydzieści jeden siedemdziesiąt siedem i już na tą propozycję i na wszystkie piosenki na naszej liście możecie głosować. dwadzieścia trzydzieści jeden siedemdziesiąt siedem. No.
Jolu, ja już mam, pożyczyłem od Zbyszka materac, namiot od Pawła, tylko powiedział, żebyśmy go nie pobrudzili.
O, fajnie. Wiesz co, to czekaj. O, ilu osobowy jest?
I tak, no.
Pięcio, nie? Tak jak miał być, aha.
Yy, I ten śpiwór od Kaśki też mamy nie pobrudzić.
No.
I jeszcze mam od, od Sławka mam trans, tranzystor.
No i...
O, stereo, także yy, będzie ale czad damy taki.
A! A kasety. Ale damy czadu, nie?
Yy, stary
Wszystkie sarny pouciekają. <laughs> Ach, taki magnetofon to jest podstawa, proszę państwa. Przecież to trzeba dać tak czadu, to musi być w ogóle... Dzień dobry. Prze...
Dzień dobry pani.
A przepraszam, y, proszę bardzo, a, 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 a kim pan jest?
Dziękuję, dziękuję. Ja jestem ze służby leśnej, z Nadleśnictwa Karczma Borowa. Nazywam się Wojciech Żaba. I proszę pani, z takim dużym radiem do lasu, owszem, można sobie wstąpić na spacer, uprawiać turystykę, jednakże decybeli jak najmniej.
Aha. A to nie można tak głośno.
Nie można. W lesie należy zachować spokój.
A bo... Aha, bo zwierzątka się wystraszą, tak?
Tak jest.
Ptaszki. Oe, no szkoda. No to my z tym radiem pójdziemy za las i tam gdzieś na jakiejś wiosce, to gdzieś tam się zabawimy. A, a w lesie dobrze, będzie, będzie cichutko.
Tak, poza las.
A proszę pana, ja mam takie pytanie, że gdybyśmy wjeżdżali rowerami, to pewnie nie ma kłopotu, ale gdybyśmy tak pojechali samochodem, to można wjechać już do lasu, czy nie?
W ogóle na drogi leśne nieoznakowane drogowskazami, poza drogami publicznymi, wjazd do lasu jest zabroniony, a więc pojazdami mechanicznymi i zaprzęgowymi. Także niestety pojazdami nie można, natomiast rowerami i pieszo można po lesie podróżować, z tym, że uprawy leśne, które nie osiągnęły jeszcze czterech metrów wysokości, również powinny być omijane. Wstęp na takie uprawy jest zabroniony.
A, rozumiem. Czyli samochód musimy zostawić przed lasem i wejść tam pieszo.
Niekoniecznie. Przy drogach publicznych, na drogach leśnych u styku z drogami publicznymi organizujemy miejsca postoju, tak to nazywamy, małe parkingi, które są oznakowane i wówczas tam można pojazd zostawić i swobodnie się czuć.
A, no to świetnie. No fajnie. A czy namiot możemy wszędzie rozbić? W każdym miejscu lesie, czy tylko na polankach?
Niestety, namioty można rozbijać tylko w miejscach, gdzie to jest, oznak, gdzie jest oznakowane. Jeżeli są tablice, pole namiotowe, wówczas można.
A, gdzie jest dozwolone. A ogniska wszędzie można rozpalać?
Ogniska można rozpalać tylko za zezwoleniem nadleśnictwa i to w miejscach już z góry ustalonych.
Czyli jeśli będziemy chcieli rozpalić ognisko w nadleśnictwie Karczma Borowa, to do pana, tak?
To tylko zgłosić się do nadleśnictwa i jest miejsce wyznaczone tuż koło nadleśnictwa na polanie i wówczas można rozpalić ognisko za naszym zezwoleniem, ponieważ to jest uzależnione jeszcze od stopnia zagrożenia pożarowego.
Jeżeli jest taka ładna pogoda jak dzisiaj, to na pewno ogniska palić nie będzie można.
Dziękujemy panu bardzo za wizytę. Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dziękuję i proszę o przestrzeganie tych przestróg.
Dziękujemy bardzo. A u nas na miejscu dziewiątym, oczko do góry z miejsca dziesiątego.